Dzień dobry, nazywam się Karol Tokarczyk, jestem analitykiem do spraw gospodarki cyfrowej w Polityce Insight. Dziś będziemy rozmawiać na temat tego, jak Polska w ostatnim czasie reagowała na pojawiającą się dezinformację. Państwa i moim gościem jest dziś wiceminister cyfryzacji Wanda Buk. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Zanim jeszcze rozpoczniemy tę główną część rozmowy, ja przypomnę o możliwości zadawania pytań. Możecie to robić za pośrednictwem tych kanałów, na których oglądacie naszą transmisję. Na początek może pani minister, jak, jakie pani zdaniem w tych ostatnich miesiącach pandemicznych, epidemiologicznych są i były te najbardziej szkodliwe rodzaje dezinformacji, na czym one polegały?
Najbardziej szkodliwa dezinformacja to jest przede wszystkim ta dezinformacja, która jest skuteczna. I, i no oczywiście pojawia się pytanie też, jak tę skuteczność, jak tę skuteczność mierzyć. Ja może tak, może się wydać kontrowersyjne to, co mówię i jakoś uzasadnione, z drugiej strony uzasadnione tym, czym się zajmuję, czyli telekomunikacją, ale wydaje mi się, że wbrew temu, co, co przychodzi, przychodzi od razu na myśl, czyli dezinformacja związana, związana z koronawirusem, dużo bardziej finalnie szkodliwa była dezinformacja związana z, z siecią pięć G. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chodzi o dezinformację związaną z koronawirusem i tymi kwestiami zdrowotnymi, to ona w pewnym momencie była tak silna i tak zauważalna, że była też bardzo aktywnie um, zwalczana i to przez wszystkiego rodzaju interesariuszy i zarówno, zarówno media prywatne, publiczne, platformy internetowe, więc wydaje się, że jeżeli chodzi o tę dezinformację związaną z nieprawdziwymi informacjami dotyczącymi koronawirusa, tego, czym jest koronawirus, jak się przed nim chronić i tak dalej, i tak dalej, udało się ją dość skutecznie zablokować, zahamować i też te jej negatywne konsekwencje jakoś zminimalizować. Natomiast trochę inaczej sytuacja przedstawia się w przypadku, w przypadku tych wyzwań czy tych rodzajów dezinformacji i tematów, które nie są, nie są tak wysoko na tapecie. I ja to obserwuję od dłuższego czasu w związku z tym, że zajmuję się telekomunikacją i jesteśmy teraz akurat w momencie, w, w, w momencie, kiedy kwestie związane z siecią pięć G są, są bardzo, bardzo mocno na tapecie, powiedzmy. Przepraszam, coś nas tutaj zakłócało, ale już nie będzie, mam nadzieję.
I ja na przykład zauważyłam coś takiego, że <clears throat> temat sieci piątej generacji, te nieprawdziwe informacje, one były tak bardzo mocno sączone tak podprogowo, na takich dość niszowych portalach, no bo jednak portale, portale, które, które mają większe zasięgi, no to weryfikują informacje i nigdy by sobie nie pozwalały, nie, nie pozwoliły sobie na, na powielanie tych, tych nieprawdziwych informacji. Natomiast właśnie te takie o mniejszych zasięgach, czy strony, czy, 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 czy profile w mediach społecznościowych, no już, już zupełnie inaczej. I bardzo często spotykałam się z takim podejściem, na przykład nawet wśród moich znajomych, że no to coś niby jest na rzeczy, nie, jeżeli chodzi na przykład o szkodliwe, rzekome szkodliwe, rzekomo szkodliwy wpływ sieci piątej generacji na zdrowie. Nie wiedzieli za bardzo co, nie wiedzieli dlaczego, ale mówili, a na wszelki wypadek to ja tam nie chodzę wokół do parku, gdzie jest maszt, bo to tam coś słyszałam, nie za bardzo wiem gdzie, nie za bardzo wiem co. Więc to jest z mojego punktu widzenia dużo, na koniec, na koniec tak jakby dnia okazało się dużo, dużo bardziej szkodliwe niż, niż ta wyeskalowana dezinformacja dotycząca koronawirusa, bo ją udało się zahamować.
Mhm. Pytanie, trochę kontynu- kontynuując ten wątek, bo już łącząc to, czym się pani zajmuje i koronawirus, ja też przeglądałem różnego rodzaju i portale, i media społecznościowe. Tam nawet pojawiają się informacje, że, że, że dzięki tym działaniom, które my rozumiemy jako działania dezinformacyjne, udało się tę aukcję przysłowiową pięć G zatrzymać. W związku z tym pojawia się pytanie, czy dezinformacja może być na tyle groźna, pani zdaniem, że może wpłynąć na opóźnienie jakichś procesów, bądź nawet ich zatrzymanie.
Absolutnie i właśnie, właśnie ten, to wyzwanie związane z wprowadzeniem standardu piątej generacji, ale też z rozbudową infrastruktury telekomunikacyjnej jest tego najlepszym przykładem. No, tutaj część naszych słuchaczy, widzów pewnie ma świadomość tego, że jak Europa długa i szeroka, coraz intensywniej pojawiają się ruchy antykomórkowe, anty pięć G, pojawiają się konkretne przykłady, przykłady aktywności demolującej. Mówię tutaj oczywiście o tym, o tej tendencji grup do niszczenia infrastruktury telekomunikacyjnej. No to już, to już jest totalny konkret.
Mhm.
Przykładem oczywiście takim niechlubnym jest sytuacja w Wielkiej Brytanii, gdzie to naprawdę bardzo mocno wyeskalowało. Co ciekawe, przed chwilą dosłownie czytałam artykuł, który, który, w którym podawano, że wyniki, wyniki badań wskazują na to, że część osób, które, które obawiają się sieci piątej generacji, czerpie swoje informacje z, no na przykład z filmów na YouTubie. I, i nawet YouTube był wskazany tam jako, jako platforma, która jako taka główna platforma, co jest, co jest bardzo ciekawe. No proszę zwrócić uwagę, że w ogóle tak wracając na marginesie do dezinformacji związanej z koronawirusem, że w przypadku koronawirusa wszyscy, tak jakby całe środowisko, również to internetowe, tych takich największych graczy internetowych, powiedzmy, tak to ujmijmy, potraktowało sprawę tak poważnie, że tak bardzo silnie kontrybuowali w walce z tą dezinformacją. No, do tej, do tej pory sieć piątej generacji nie była, nie była tak poważnie, tak poważnie traktowana i te wyzwania związane z ruchami antykomórkowymi nie były tak poważnie traktowane. No i w konsekwencji widzimy takie, a nie inne. Polska też teraz jest już krajem, w której dochodzi do niszczenia infrastruktury, do palenia masztów, ale nie musi nawet dochodzić do, tak, do, do tego typu zdarzeń, żeby blokować pewien rozwój, bo właśnie w przypadku infrastruktury mamy coraz więcej przykładów lokalnych społeczności, które protestują przeciwko na przykład budowie masztu, nieważne czy tam pięć G on ma być, czy ma być cztery G, ale sprzeciwiają się, wyrażają głośno swój sprzeciw wobec lokalnych, lokalnych władz, no i w związku z tym lokalne władze, no wiadomo, jednak tutaj chcąc odpowiedzieć na, na, na społeczną potrzebę, albo edukują, albo edukują i w pewnym momencie się poddają, albo po prostu wycofują się, wycofują się z decyzji, które wydały na rozbudowę infrastruktury, na rozbudowę infrastruktury, na instalację masztów. Więc to jest już wymierna, wymierny przykład tego, jak dezinformacja może wpłynąć na rozwój, na rozwój państwa. No dzisiaj wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że gdyby nie infrastruktura telekomunikacyjna, to my, my byśmy w ciągu ostatnich miesięcy funkcjonowali zgoła odmiennie i byłoby to dużo trudniejsze i byłaby to dużo trudniejsza dla nas, dla nas rzeczywistość, więc no jest to tak jakby dość kluczowa, krytyczna dzisiaj, dzisiaj infrastruktura, która może się nie rozbudowywać właśnie w wyniku dezinformacji.
Mhm. Z jednej strony, tak jak pani wspomniała, te uznane media, duże media weryfikują bądź przynajmniej starają się zweryfikować część informacji. No ale z drugiej też, o czym pani mówiła, opinia publiczna zaczyna czerpać wiedzę z innych źródeł, z mniejszych portali, z kont na, w mediach społecznościowych i to prowadzi nas do takiej sytuacji, kiedy trzeba zacząć no, trochę w inny sposób niż do tej pory przeciwdziałać tej dezinformacji. Taka jest geneza tego projektu Fake Hunter. Ja wiem, że to jest projekt Polskiej Agencji Prasowej i GovTech, no ale, no ale to jest trochę też jakby nie było sektor publiczny. Taka jest geneza tego działania?
Akurat jeżeli chodzi o projekt Fake Hunter, jest to projekt, który właśnie skupiał się przede wszystkim na walce z fake newsami dotyczącymi koronawirusa i tutaj, to tak jak powiedziałam, te działania, które odpowiadały na dezinformację związaną z koronawirusem, były skuteczne, były w mojej ocenie skuteczne i były silne i płynęły z wielu stron. Tutaj nawet w przypadku koronawirusa z, bardzo świetnie sobie poradziła, poradziła ta koncepcja, czy tam zdała egzamin koncepcja samoregulacji. Koncepcja, która samoregulacji platform internetowych. I okazało się, że jeżeli mamy duże wyzwanie, platformy są w stanie tak reagować, żeby zablokować patologiczne, patologiczne sytuacje związane właśnie z dezinformacją. Natomiast to jest taki poniekąd, no nie chcę tak mówić, ale może to, może to jest dobre określenie, chlubny przykład walki z dezinformacją i tego, jak można, jak można ją zahamować. Tutaj oczywiście projekt Fake Hunter również kontrybuował, tak jak kontrybuowało wiele, wiele innych inicjatyw, ale wydaje się, że największe wyzwania mamy z takimi tematami, które tak jakby nie są tak mocno na tapecie, na agen-, w dyskusji publicznej, bo tak jak mówiłam, właśnie na przykład takim, tego typu, tego, tego typu sytuacja dotyczy rozwoju sieci pięć G. No to ona, ona nie była, nie, nie była omawiana w mediach od rana do nocy, tak jak właśnie COVID i rozprzestrzenianie się koronawirusa. Ona gdzieś jest tam na boku i niestety dociera. Więc sam projekt oczywiście Fake Hunter, bardzo, bardzo się cieszymy, że powstał. Pytanie, czy uda się te efekty rozszerzyć też na tę dezinformację dotyczącą innych szkodliwych, szkodliwych treści. Bo też pamiętajmy o tym, ja zakładam, że była o tym mowa wcześniej, że pojawia się, pojawia się to wyzwanie związane z tym, jak sobie radzić po pierwsze z, kwestia, z treściami nielegalnymi, które znajdują się w internecie i to są po prostu takie, które, które e, łamią nasze prawo, jak na przykład pornografia z udziałem osób małoletnich, czy nawoływanie do, czy rozprzestrzenianie treści o charakterze terrorystycznym, faszystowskim. To są wprost treści, które łamią, łamią, których rozprzes-, propagacja narusza kodeks karny. Natomiast co z treściami szkodliwymi? Czyli właśnie na przykład takimi, które mówią, że pięć G nas zabije.
No, nie jest to niezgodne z prawem, jest to po prostu zwyczajnie nieprawdziwe. I teraz bardzo dużym wyzwaniem jest radzenie sobie z takimi, z tego typu treściami i być może też jakieś zniuansowane podejście. Udało się, tak jak mówię, no, w przypadku, w przypadku koronawirusa te, to podejście związane z samoregulacją platform zadziałało, ale już w przypadku innych, innych tematów, innych tematów nie do końca.
Mhm. To przejdźmy może teraz po części do pytań od publiczności. Mamy takie, czas nas goni, ale mam nadzieję, że zdążymy je te wszystkie przytoczyć. Pani już wspomniała trochę o portalach społecznościowych, o tych wielkich portalach. Piotr Mieczkowski, Fundacja Digital Poland, zadał dwa pytania, ale połączymy je w jedno. Jak wyglądały te relacje z portalami społecznościowymi? Czy wy jakoś używając, powiedzmy w cudzysłowie, wezwaliście ich na dywanik, czy oni sami zaczęli reagować? Czy to było tak, że wyście im po prostu powiedzieli zareagujcie? Ile treści, czy macie jakieś szacunki, ile treści w ten sposób udało się usunąć, zniwelować?
Jak rozumiem, jak rozumiem, pan Piotr tutaj pyta przede wszystkim o, o, o platformy internetowe, które są platformami międzynarodowymi. Mówimy, jak rozumiem, o...
Tak.
No myślę, że możemy sobie tutaj przytaczać te nazwy, no bo przecież wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, czym jest Facebook, czym jest Twitter. Myśmy nie wzywali nikogo na dywanik, natomiast tutaj platformy bardzo odpowiedzialnie w trybie samoregulacji zareagowały, tak jak już mówiłam.
Mhm. Tak, a są jakieś szacunki? Czy...
Mając też chyba świadomość, jak wielkim wyzwaniem i jak wielkim, jak wielkim, z jak wielkim ryzykiem wiąże się, wiąże się propagowanie nieprawdziwych, nieprawdziwych informacji. Tutaj mieliśmy do czynienia w przypadku koronawirusa z, z ogromnym zrozumieniem i zjednoczeniem się wielu środowisk. I, i wy, wydawało się, że ten cel wszystkich jednak był bardzo, bardzo tożsamy. Nam Facebook czy, czy inne platformy nie udostępniają, nie udostępniają swoich wewnętrznych, wewnętrznych danych. No myślę, że oczywiście takimi dysponują, natomiast, natomiast my ich nie mamy. Mogę Państwu przekazać dane, dane, które przekazał nam, przekazał nam GovTech i P A P w ramach inicjatywy Fake Hunter.
Mhm. Z, z pewnością będziemy uradowani z tych danych. Pani Katarzyna Molenda z Dziech pyta, czy wsparcie naukowców w przeciwdziałaniu dezinformacji jest wystarczające? Jakie inicjatywy w tej sprawie To jest pytanie o Unię Europejską, zostały podjęte, by wykorzystać wiedzę naukowców? Proszę o przykłady. Ja ze swojej strony tylko dodam i polecę profile społecznościowe Instytutu Łączności, bo tam wydaje się, że ta wiedza, która dementuje tak zwane fake newsy, jest podana w bardzo ciekawy i przystępny sposób. No ale jak pani ocenia z kolei zaangażowanie naukowców, ekspertów w walkę z dezinformacją i też nie tylko może zaangażowanie, ale też trochę język, którym oni mówią. Czy to jest język, który my, że tak powiem, statystyczni kowalscy jesteśmy w stanie zrozumieć?
No to oczywiście też zależy, zależy od tematu. No tutaj akurat pan, pan redaktor przytoczył przykład Instytutu Łączności, który, z którym my współpracujemy od dawna i który już też się nauczył, ale po wielu tygodniach, miesiącach aktywności, jak należy, jak należy się komunikować, bo faktycznie język naukowców no, jest językiem trudnym jeszcze w sytuacji, kiedy dotyczy, dotyczy jakichś skomplikowanych, skomplikowanych zjawisk. Ja powiem, ja powiem szczerze, że w przypadku, w przypadku działań Instytutu Łączności, też no, no może już zostańmy przy tym przykładzie, ja uważam, że one są często dużo skuteczniejsze niż działania na przykład ministerstwa. Dlaczego? Dlatego, że jednak Ministerstwo Cyfryzacji, no jest oczywiście, jest to oczywiście resort polityczny, no nam są, nam są przypisywane różne intencje, bo politykom zawsze łatwiej przypisać intencje i oczywiście też to zaufanie do, do, do resortu cyfryzacji jest inne, bo jest powiązane z, z poparciem politycznym i z tym, kogo akurat na scenie politycznej popieramy. Natomiast aktywność naukowców no już nie jest taka, tak dużo, dużo łatwiej, dużo łatwiej zyskuje, zyskuje zaufanie, zaufanie wśród, wśród społeczeństwa i dlatego uważam, że jest bardzo, bardzo ważna. No właśnie kampania Instytutu Łączności Powiedz Sprawdzam. E, oczywiście to też jest tak, że Instytut, że Instytut Łączności ma dość, buduje dopiero takie zasięgi, ale finalnie z mojego doświadczenia wynika, że ludzie chętniej wierzą temu, co mówi Instytut Łączności, niż na przykład co mówi, co na przykład mówię ja.
Mhm.
Ja, czyli wiceminister cyfryzacji na stanowisku politycznym z wykształceniem prawniczym, a Jerzy Żurek, dyrektor Instytutu Łączności, wielo, wiele lat doświadczenia w, w telekomunikacji, radiowiec od kilkudziesięciu lat.
Mhm. Pani minister, już powoli kończąc i podsumowując naszą dyskusję, jaka, jaka jest przyszłość tego problemu dezinformacji? Czy pani zdaniem to jest coś, co no pewnie z nami zostanie, ale czy będzie narastać ten problem i ewentualnie jak możemy w przyszłości z nim walczyć, jak możemy mu przeciwdziałać?
Przede wszystkim miejmy też świadomość tego, że dezinformacja to nie jest zjawisko, które pojawiło się, które pojawiło się w ostatnich latach. Ono zawsze było, jest i będzie. Zmienia się tylko skala. No tak samo o dezinformacji mogliśmy mówić w, sytu- w, w latach, kiedy najpierw wynaleziono druk, później zaczęto coraz, kiedy zaczęły funkcjonować różnego rodzaju media. No, teraz mamy po prostu narzędzie, które jest, które jest dostępne już dla każdego, czyli internet, i które ma ogromną skalę. Więc to oczywiście miejmy świadomość tego, że to będzie narastać i, i, i że jest to skala dotychczas, dotychczas niespotykana. Już nawet, tak jak mówiłam wcześniej, między słowami Komisja Europejska ma świadomość tego, że w dwa tysiące, kodeks, który powstał w dwa tysiące osiemnastym roku i który walki z dezinformacją i który co do zasady właśnie skupia się na tej samoregulacji przez platformy, no nie jest wystarczający, że tutaj już jednak trzeba pójść w kierunku współ, współregulacji, ale z drugiej strony pamiętajmy, że zawsze po drugiej stronie mamy to ryzyko przeregulowania i jakiegoś zablokowania, wprowadzenia cenzury, więc tutaj trzeba naprawdę zrobić, podejmować wszelkie działania regulacyjne z ogromnym, ogromnym wyczuciem i po szczegółowych analizach. My też w trakcie dyskusji z Komisją Europejską, która, która aktywnie, aktywnie ten temat podejmuje, wskazujemy, że musimy rozróżniać te treści nielegalne i musimy zniuansować podejście do treści szkodliwych i przede wszystkim musimy uważać na to, żeby nie doprowadzić do, de facto do cenzury. Blokowanie stron to jest taka cienka granica. Musimy, my też mamy w Polsce narzędzia, które pozwalają na blokowanie stron, na przykład wyłudzających środki i dane, ale jest to procedura, która jest bardzo, bardzo mocno obwarowana wymaganiami prawnymi i tak, aby finalnie, bo tutaj zaangażowany jest mocno prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej, tak aby finalnie mieć tę pewność, że blokując daną stronę nie wprowadzamy cenzury.
Mhm. Pani minister, bardzo dziękujemy za rozmowę i za poświęcony czas. Trochę wiemy więcej już na temat tej dezinformacji.
Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję również naszym widzom, którzy zadawali pytania i zachęcam do oglądania kolejnych rozmów i debat.